Siema, dziś pokażę wam, jak w przeglądarce Mozilla Firefox przeglądać karty w miniaturach bez instalowania żadnych dodatków. Przykładowo wpiszmy sobie na przykład spryciarze, następne YouTube. I standardowo wygląda to w ten sposób, że klikamy Ctrl Tab, no i przełączają się karty w sposób bez miniaturek. Ale jak to zmienić? Wystarczy, że wejdziemy i wpiszemy A, B, O, U, T, dwukropek, C, O, N, F, I, klikamy Enter, akceptujemy, wpisujemy Ctrl, Tab, zaznaczymy pierwszą pozycję, klikamy prawym przyciskiem myszy przełącz, zamykamy i powinno teraz działać. Klikamy Ctrl Tab i możemy przeglądać strony w miniaturach. Albo wyświetlić od razu wszystkie trzy. Dziękuję za uwagę, poradnik nagrany dla spryciarze.pl.